Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable i jest to nasz kolejny odcinek z Niecodziennika. Słuchajcie, e, chciałam wam podziękować oczywiście za kolejne subskrypcje, które zostały pozostawione u mnie na kanale. Mega, mega, mega jest mi e, przyjemnie, cieplutko na serduszko, bardzo mi jest fajnie, miło i w ogóle. Także bardzo dziękuję wszystkim tym osobom. Dziękuję również moim wspierającym, o których ostatnio zapomniałam troszkę. <laughs> Przepraszam Was, naprawdę, ja Was strasznie doceniam wszystkich, ale po prostu tego jest tyle do ogarniania, że poza życiem prywatnym, własną stajnią, pracą, końmi, yy, jakby yy, po prostu wszystko już jest, wiecie, tak, no, staram się łączyć wszystko ze sobą, <laughs> ale wiecie jak to jest, także przepraszam Was bardzo, postaram się być tutaj bardziej, że tak powiem, po Waszej stronie i, i gdzieś tam postaram się zrobić to, co, co obiecywałam. Oczywiście, tak, co do konkursu, co do konkursu, słuchajcie, który chcę Wam zorganizować. Oczywiście on się pojawi, tak jak Wam obiecywałam, ale chciałabym to zrobić już po moim powrocie ze szpitala, dlatego że chciałabym mieć po prostu kontrolę nad tym wszystkim. A teraz nie wiem kiedy, jak i gdzie. I wiecie, wszystko jest taką jedną wielką niewiadomą, także trzeba troszkę cierpliwości i jak już wszystko się u mnie gdzieś tam poukłada, to na pewno to zrobię, żeby potem nie było żadnych wątpliwości. I jeszcze tak na samym począteczku przeczytam kilka Waszych komentarzy, które zostały pod poprzednim odcinkiem przez Was pozostawione. Więc Velvi Equest. Hejo, od kogo masz shader albo jakie efekty masz w nim? Śliczny jest. Bardzo dziękuję. Ten poprzedni shader to był shader, którego chyba zrobiłam sama, <laughs> bo ja się tym bardzo, bardzo bawiłam. Teraz mam troszkę inny shader. Z tymi shaderami ja mam też o tyle problem, że nie do końca jestem w stanie ustawić tego zblurowania i tak dalej. Nie wiem, ja <laughs> nie mam kiedy nawet do tego przysiąść. Pewnie gdybym przysiadła i ten, skupiła, wiecie, całą uwagę i tak dalej na tym, to bym to zrobiła. Więc jeśli wam, bardzo Wam zależy, żeby tutaj jakieś takie efekty super wizualne były, to dajcie znać, postaram się dla Was to zrobić, ale jeżeli inaczej, mi to pasuje tak jak jest, jeśli Wam też, to tak jak teraz zostanie. Po prostu chciałabym, żeby to było też miłe dla Waszych oczek, bo się o Was y, troszczę bardzo. <laughs> Lecimy do następnego komentarza. Mm, koniarka N P Alexa jest naj. S S O ostatnio ciągle dodaje te same rasy na bazar. Ciągle są Szejry, Haflingery, Koby, fińskie. One są ciągle i szkoda, że nie dają na przykład Sele, Holendry, Dzikuski, Konamerki, Ardenki Konie szynki? Co? Konie szynki? Jakie konie szynki? Perszeronki, a my ciągle mamy paso. A, to prawda. Co do Pasofino to zauważyłam, ale całej reszty nie, szczerze mówiąc, ja na te bazary bardzo mało uczęszczałam, więc też tak nie za bardzo zwracałam na to uwagę, bo jak się pojawiał bazar, to ja po prostu omijałam tą aktualizację. No i nie, nie będę ukrywać, no nie miałam ostatnio Starcoinsów, więc też jakby wiecie. Mm. E, S S O, Shire, Haflingery fińskie, e, nudzi, e, że ciągle dają te same i czekam na jakieś ciekawsze rasy na bazarze. Oczywiście to moja subiektywna opinia i jeśli ktoś się z nią nie zgadza, to spoko. Tak jak mówiłam, ja nie wiem, możecie powiedzieć, czy wy też macie takie odczucie, z tego co wiem, to tam s-, y, bardzo się posypał y, zespół S S O. Y, jakaś osoba nie dostała przedłużenia umowy, y, ktoś tam po prostu odszedł. No, y, <laughs> no dzieje się, że tak powiem, y, ale nie chcę o tym za dużo mówić, bo, że tak powiem, to nie jest ym, moja sprawa, co się dzieje wśród ludzi, którzy tworzą tą grę. Ja dostaję gotowy produkt. Chciałabym, żeby ten produkt był dobrze zrobiony, dobrze przedstawiony i żeby nam się dobrze grało. Mam nadzieję, że osoba, która, bo tak, bo zwolniona, nie, nie przedłużyli umowy chyba osobie, która była odpowiedzialna za y, robienie animacji przy koniach? Coś, nie wiem, nie chcę was skłamać tak naprawdę, bo dla mnie to są tylko plotki, ploteczki, ja nie mam nawet kiedy do tego przysiąść, ale wiem, że tam, no, dzieje się dość słabo. Wiem, że S S O ma problemy um, pieniężne i dlatego musi robić właśnie gdzieś tam e, no, rotację tych pracowników. Też dlatego właśnie cały czas mamy, mamy konie, no nie? Dlatego cały czas gdzieś tam jesteśmy jakby, no może nie zmuszani, ale wiecie, tak podpuszczani do kupowania tych Starcoinsów, tak delikatnie. Kolejne komentarze są od Kuba Szon i Sonia Waliko dwa dziewięć dziewięć trzy. Siema Tadeuszek! Dałam lajka dla Tadeusza. <laughs> Bardzo dziękuję. Jak ktoś nie wie, kim jest Tadeusz, to zachęcam do obejrzenia ostatniego live'a, chyba tego bardzo, bardzo długiego. <laughs> Nie chcę teraz tego tłumaczyć, ale no wiedzą tylko wtajemniczeni i tylko ci, co siedzą z nami na live, także. <clears throat> I ostatni komentarz jest od Julcik jeden cztery jeden. Hejka Acia, kiedy wracasz na kanał z końmi? Wrócę i słuchajcie, obiecałam sobie, że postaram się też dodawać moją pracę tak faktycznie z koniem Pokażę Wam, jak y, ja pracuję z Pajko, jak pracuję z Dante. Chcę, y, chcę do tego wrócić, ale no niestety nie mam ujeżdżalni, plus no jeszcze, <laughs> wiecie, jeszcze jestem w dwupaku, że tak powiem. Jak urodzę, wszystko wróci do normy. Wydaje mi się, że najprędzej jak po prostu zacznie się już robić cieplej, wtedy ta ujeżdżalnia już będzie, wiecie, też zrobiona. No, więc na wiosnę na pewno, na pewno na sto procent i to tak, wiecie, z kopyta, że tak powiem. No i to były wszystkie pytanka, które sobie wybrałam gdzieś tam, bo też nie chcę Was zanudzać. Nie wiem, dajcie znać, czy Wam się podoba to, że ja czytam te komentarze, czy to dla Was za nudne, czy nie. A my jedziemy w tym momencie w jedno miejsce. Słuchajcie, weszłam sobie tutaj do, e, no, na tą, tą posesję i zaczęła grać stara muzyka z S S O i miałam taki vibe miły w ogóle. Ja w ogóle teraz jak mam ten shader, który jest obecnie, jeju, jak ja czuję już tutaj wiosnę, to jest niesamowite, naprawdę. O, okej. <laughs> To jest tak niesamowite, że no serio, no miło, bardzo miło mi tutaj jest jeszcze te tulipanki, <laughs> ja już chcę wiosnę, ja już nie chcę błota w stajni, come on! Dobra, ja widzę, że my tutaj nie zrobiliśmy absolutnie nic, jeśli chodzi o naszego konia i poziom jego w ogóle. Ja nawet nie jestem w stanie powiedzieć, czy my mamy stajenną wykupioną. Mamy prawie trzeci poziom konia, którego do-, dosłownie dopiero co kupiłam, także fajnie. Wiecie co, w ogóle dzisiaj odpaliłam tą grę i miałam takie: Jezu, czemu ja nie widzę, że ja to nagrywam? I ja nie wiem, po prostu raz mi program pokazuje, że się nagrywa, innym razem totalnie mi nie pokazuje, że się nagrywa i ja mam zawsze takie what? No, yy, <laughs> także co chciałam powiedzieć, że kocham tą stajnię i naprawdę to jest chyba pierwsza stajnia, yy, którą zmieniłam z Moorland na tą, którą mam tak długo. Yy, wcześniej nie miałam tak, dlatego że nie mogłam się przyzwyczaić do niczego i tutaj w ogóle też jest jakoś tak pusto, wiecie? W ogóle mi się marzy, żeby w S S O było coś takiego, no nie, że sobie idziecie i macie tu na przykład, nie wiem, możecie wyciągnąć kilka koni ze swojej stajni. Czekajcie, o, mamy teraz odcinek z pomysłami. Uwaga, randomowo! <laughs> Że tutaj mamy na przykład, możemy sobie wstawić dwa inne, tutaj dwa takie i dwa takie, albo trzy takie i że one tam zostają i nie musimy ich trzymać w boksach w stajni, tylko faktycznie możemy sobie je, wiecie, jakoś rozsiać. Mm, i że na mapie byłyby gdzieś tam pozaznaczane, że tam mamy te konie. No mega by to było, moim zdaniem dużo bardziej realistyczne, fajny jakiś taki smaczek by był, no nie wiem. Dajcie znać. To moim zdaniem było super ekstra. Dobra, nie chcę robić tych wyścigów, bo one są nudne.
E, jedziemy tam. Aha, miałam Was zabrać w jedno miejsce. E, tak, będzie turniej rycerski. <clears throat> Ten turniej rycerski, e, ja tam nie dokończyłam. <laughs> Mam tam jeszcze jakieś zadania do porobienia, ja ich nie robię. W ogóle wiecie co, totalnie niczego nie robię, nawet tego nie zrobiłam. Nie zrobiłam tego, bo naprawdę mi się te rzeczy nie podobają na tyle, żeby chcieć. Tych telefonów też nie mogę oddać, bo ja nawet nie mam reputacji zrobionej w... w... Co jest? Aha, mam to odebrać, okej. Uuu, czabrak będzie już! E, szybko! <laughs> Szybko! Znaczy, no piątego lutego już jest koniec, więc niedługo. Pewnie gdybym się spięła i zaczęła zbierać te świetliki, no to pewnie bym to zrobiła bardzo, bardzo szybko. Mm, ale no nie chcę. Może dzisiaj coś pozbieram, nie wiem, zobaczę, <laughs> zależy. Może dzisiaj odpalę live'a, nie mam pojęcia. Mm, co do bazaru, e, to tak, e, przejrzałam trochę e, tych aktualizacji, które były. No i zgadzam się, mieliście rację, faktycznie często pojawia się tam Pasofino na przykład. Nie mam pojęcia. Było gdzieś chyba na jakaś rolka na Instagramie S S O, że stawiają konie szlejch na papierach toaletowych, wiecie, tych takich rozwinięty papier toaletowy i kto pierwszy zwinie, ten koń będzie na, e, nie wiem, czy, <laughs> nie wiem, czy wy rozumie, ja wam to znajdę, okej? I wam to tutaj wstawię, żeby nie było. Więc y, który koń pierwszy tam dotrze do, do no, kto zwinie ten papier, tą srajtaśmę, to wtedy, no, <laughs> wtedy wygrywa. Nie wiem, czy oni faktycznie na tej zasadzie wybierają koni, nie mam pojęcia. No my nie dostajemy żadnych ankiet, żeby nie było, także no my tu nie wiemy, nie wiemy. O, znowu tak szybko. No. Mój koń dostał speeda. Okej. Okay. E, jak się patrzy na nas, ta żaba. Nie wiem, to jest takie wkurzające z tym poziomem. W ogóle ja w, tak czytam niekiedy te wasze komentarze i tam jest Boże, Ata, wiecznie narzekasz, bo nie narzekasz, kiedyś tak nie narzekałaś. No bo kiedyś S S O, mam wrażenie, bardziej skupiało się jednak na tej fabule. My wiedzieliśmy, na co czekamy, a teraz dajcie znać, czy ktoś z was pamięta w ogóle, jak się zakończyła poprzednia historia fabularna. Bo ja nie, <laughs> nie pamiętam, naprawdę, choćbym chciała, to nie pamiętam, niestety. I ten wątek z robotami też mnie tak strasznie wybił. Jakoś tak, kurczę, nie wiem, nie czuję tego. Mm, nie czuję po prostu. Liczę na to, że, że powstanie też jakaś gra. Chociaż kurczę, mi jest przykro, bo ja naprawdę darzę serduszkiem takim cieplutkim to S S O. I, i bardzo dużo wspomnień mam i w ogóle ja bardzo, bardzo lubię S S O. I byłoby mi przykro, gdyby faktycznie, mm, wiecie, no... Y, o. <laughs> Ojej. Ojej. Gdyby faktycznie działo się tam bardzo źle i, i gdyby cokolwiek się miało z tą grą zadziać, że na przykład, nie wiem, przestanie istnieć, nie?
No jakby byłoby mi bardzo przykro, bo jednak takie trenowanie sobie w tle. Ja często mam na przykład tak, że odpalam tą grę i, i robię coś, yy, nie wiem, oglądam jakiś serial, czy jakiś film leci w tle, czy jakaś bajka. Jaki ładny kucyk! <laughs> I ja po prostu sobie, wiecie, zbieram, czy robię wyścigi, czy, czy cokolwiek, no. Także szkoda by mi było, gdyby to się skończyło jednak. Mm, czekajcie, zapomniane pola, czy to to? Chyba tak, chyba tam są. Nie wiem, w każdym razie. E, w każdym razie, no, no szkoda by było. Mm, tak jak mówię, nie chcę Was wprowadzać w błąd, bo nie wiem, kto, kto tam odszedł, a komu nie przedłużyli umowy. Wiem, że jedna osoba jest związana z grafiką koni i w ogóle z tym, jak wyglądają. I to od bardzo, bardzo dawna tam ponoć pracowała, no i tak. Mówię Wam, to są takie informacje, gdzie ja gdzieś tam przeczytałam, ale tak się nie zagłębiałam. Też dlatego mówię, nie chcę Was tu wprowadzać w błąd. <clears throat> Jeśli ktoś siedzi w temacie, to możecie też dać znać. No, <laughs> ja Wam mówiłam, że dla mnie najważniejszy jest produkt. Nie znam tych ludzi. Fajnie, że, że sobie są, no ale wiecie. Mm, okej. No i ta muzyczka tutaj. Ej, fajny on. Hmm. dziewięćset, tak? Mhm. To jest kuc gotlandzki, też śmieszny. Aha, to jest ten fryz, ale ten mi się podoba. On wygląda jak Dante, bo jest taki gruby jak Dante. <laughs> Ale nie mam Starcoinsów. Lipican też ładny. No i co do koni smoków. Tak, to jeszcze miałam powiedzieć. Konie smoki. Ponoć będą nowe konie smoki. Yy, aż sprawdzę szybko, czy na C C Cre... Ej, wiecie co? Ja nie wiem, czy się nagrywa. Najlepsze jest to. C C Creation. Ja nie wiem. Yy... <laughs> Chyba nie ma nic u niej nowego. Nie, więc tylko to, co na Instagramie. Z tego, co widziałam, to mają być troszeczkę bardziej takie mm, dopracowane. A cała reszta to coś ma być, jakieś strzelanie z łuku, czy coś takiego. No spoko, ale fabuła! <laughs> Ja nie wiem, czy ktoś jest tutaj na tyle takim, wiecie, super ekstra rycerzem, żeby teraz y, bardzo czekać. No, no nie wiem, dajcie znać, czy czekacie. Dzień dobry, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam, Lovisa Wolf Knight. Mhm, znajome. Zacząć podążać drogą rycerza, pozwól, że Ci o niej opowiem. Dobra, opowiedz, tylko sprawdzę, czy się nagrywa. Dobra, mi się pysie, przeklikałam coś, yy, bo musiałam sprawdzić, czy się faktycznie nagrywa, ale nagrywało się na szczęście. Wkurzyłabym się, jakby się nie nagrywało, dlatego że dużo gadałam. E, wiśniowe jednorożce, co?
Wiśniowe jednorożce cenią sobie szlachetność oraz elegancję. Wiśniowe jednorożce, człowieku! Kieruje nimi dobro, a ich czyny są sprawiedliwe. Noszą luksusowe, pachnące szafranem i goździkami ubrania. Członkowie tej rodziny są poważni, poruszają się z gracją. No poważni, jak się nazywają wiśniowe jednorożce? Eh? Mhm. Żółte wilki szanują władzę oraz siłę. Dobra, aha, bo ty opisujesz te wszystkie tamte takie. Dobra, ja do niczego nie należę, słuchaj. Po dokonaniu wyboru pod... Aha, ja mam teraz dokonać wyboru. <laughs> No, no, dobra. A czemu ja nie dostaję żadnych... Um, tutaj weźmiesz udział w widowisku. Tak, w widowisku. We, weźmy udział w widowisku. Jej, on się cieszy, to chyba dobrze. Kiedy już zechcesz spróbować albo dowiedzieć czy, czy o poszczególnych rodach, daj mi znać. Chwila, chwila. Czyli to wszystko, tak? <laughs> Ja cię kręcę! Żółte wilki szanują władzę oraz siłę. A tu jakiś progres jest. Co to jest? Nagroda? Jakaś, nie wiem, włócznia. Aha! Że mogę sobie wybrać. Okej. Błędną rycerzówną. Ja. Niebieskich dębów ten ma najładniejszą grafikę chyba, dlatego że jest fioletowy. No nic. Y spoko, fajnie, że można takie coś robić. I to wszystko generalnie, jeśli chodzi o ten... Ja myślałam, że mam tam jakieś zadania do zrobienia. Come on, naprawdę na to liczyłam. Ale niestety nie. Hm. No cóż. O, tutaj Ardenek i Fryz. Boże, Fryz, Szajerek. Ardenki fajne są. Ten kary mnie tak troszkę kusi. No nie będę mówić. No, także ja myślę, że my będziemy kończyć ten odcinek już tak naprawdę, bo się dużo nagadałam. <laughs> Czekamy na ten... No, ten miesiąc się tak wiecie. W ogóle to jest takie smutne, że chociaż jedna aktualizacja w miesiącu, nie? Chociaż jedna mogłaby być związana z fabułą. Chociaż jedna. Jedna w miesiącu. To by było tak od razu motywujące, że masakra, jak ktoś ma na maksa zrobiony poziom i wszystko w ogóle zrobione, to prawdę mówiąc, no nie ma tutaj co w tej grze robić. Eventy są takie same, czy te halloweenowe, czy te zimowe i tak dalej. To wszystko jest takie samo. Chociaż jedna nowa rzecz by się mogła pojawiać. Jedna. Byłoby naprawdę super ekstra. No, także moje kolejne narzekanie. Kocham Was bardzo. <laughs> Bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam i mam nadzieję, że do usłyszenia już niebawem. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!